Tak myślałem, co ja mogę tam zrobić. A jakby tak bardzo umiejętnie... Tak. Nie w tą stronę. Boże, odwrotnie postawiłem żółty. Muszę się... O! Teraz?
Szukaj kratek.
Czekaj. Tak, te drzwi są tutaj. Nie, tak nie doskoczę. Jakbyś tak siebie tu... Cium! O! Czekaj, a może...
To z tą siatką coś trzeba zrobić, ale nie mam pojęcia co.
Jak się nie da postawić. Z jaką siatką?
No, znaczy z tą podłogą. To. Widzisz, tu trzeba walnąć portal, że potem jak się otworzy chyba tym przyciskiem, to...
To?
O nie, to za wysoko. A nie, no.
Albo tutaj jest to... O, byłem prawie w stanie wdusić ten guziczek jeszcze raz. Spróbuję. Nie. Bo tu zobacz, tu jest taki dół. Jakby tak... No. Teraz żółty. Okej. O, w ten sposób. Nie, bo tu mamy... Za wolno lecimy. Słuchaj, weź ty otwórz to.
Nie chce mi się tam iść, to ty mi musisz pomóc.
Czemu? A, nie masz tego znowu. I wduszaj ten guzik, tak wduszaj przez cały czas, żeby to może zostanie na dłużej. No, dajesz. I zaczynaj dusić i nie, tak ciągle duś, tak wiesz. Duś! Nie dusisz, widzę, że nie dusisz. A. O, widzisz, no i za późno.
Bo nie mogę cię dusić.
Tak duś jak najczęściej się da. O! O! Nie, ja muszę coś wykombinować. Jak to się otwiera, to ja... Jak ja mogę się tam dostać? Masz tam jakąś kratkę, żeby mi coś strzelić? <laughs>
<laughs> Oczywiście.
Czekaj, ja... Nie, nie idź, nie idź, nie idź. Ja coś wymyślę zaraz. Mi o to chodzi, że jak tu...
Mam jedną kratkę, mam tą kratkę.
Patrz, będę pokazywał. Jak tutaj, to się wysunie.
Ale ja dużo widzę z tej pozycji.
Ja się muszę tam dostać. Jak tam już będę, to muszę postawić, tak myślę, jeden portal.
O!
Nie! Można się do portal postawić. Weź jeszcze raz, jeszcze raz. Otwórz, otwórz. Tak, tam jest coś białego. Zaraz się będzie stawiał. Cio.
O!
Dobra, duś.
Ha, ha, ha.
Dobra, mamy to.
Wow, przez chwilę miałem black screen, jak przeszedłem. Co?
Mamy to, mamy to.
Jest! A to było perfidne. O. Dwójeczka. To będzie trudne strasznie, no. Dobra.
O co tu chodzi? To coś trzeba z tym ścianą zrobić?
Duś guzik po prostu.
Nie wpadłem na to, ja. Nieaktywny przełącznik, wal się. No te.
Wow! Patrz na to. O shit, jakieś inne rzeczy, tego nie było.
Światło! O co to jest?
Wow, wszystko się rusza.
Jakaś muzyczka w ogóle, coś ten.
Fajne. Czekaj, to są nasze dwa guziczki. Co tu jest?
Ale fajne to jest.
Czekaj, ja zobaczę.
Ja, ale fajne.
No super zrobione jest, ale ja chcę zobaczyć, co jest tutaj. No.
Mogę wskoczyć na dół?
Shit. Uuu!
O kurde.
Wow, znalazłem tą. Takie to. <laughs> O, zaraz zobaczysz. O, to! Weź postaw jeden.
Powiem tak. Mamy problem.
Gdzie ty jesteś? Jakim cudem? Idę cię ratować już.
<laughs> Ty mnie nie uratujesz, nie mam bata, ponieważ jak? Jestem skazany, żeby tu zostać, to forever alone.
Po prostu. Ale jak to jest możliwe, że ty musisz? Nie, to.
Dobra, już wiem. Już wiem.
Jak? O, co ty chcesz? A, tam się otworzyły drzwi. Gdzie to jest w ogóle? A, to jest tam na dole. Dzień dobry.
Siema.
Dobra, i teraz nie gin, proszę cię.
Jestem. Dobra, to...
Patrz, ja tam idę, a ty zaraz musisz się stąd wyratować, ale ja tam idę, bo coś tam jest trochę. O. Okej. Okay. Coś odkryłem. Patrz, patrz teraz w to okienko. Takie to z kratą.
Które?
No tu gdzie taka strzałeczka jest. O, patrz teraz.
No.
Ui. O! Ech. Ech. What?
<laughs> Lol.
<laughs> O, <laughs> chyba nie powinniśmy tu być. Czekaj, ja się rozejrzę stąd.
Dobra.
Ej, patrz, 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 patrz. Aha, ja bym wleciał w to tak z rozpędu.
No bo nie, bo tutaj jest ten, widzisz, ten klik, trzeba
A! Jak laser zrobić?
powłączać coś. Tylko jak to skąd postać?
Patrz, patrz, patrz. Tu są drzwi. I stąd weźmiemy cube'a. Czyli ciebie.
Tylko trzeba przez te drzwi wejść.
Co sobie drzwi otwiera? To otwiera drzwi. I to. Trzeba znaleźć jakiś cube. Czekaj, tam coś jest? Tak, trzeba się rozejrzeć. Tam nie ma żadnych kratek, nie? Czekaj! Aha! Postaw ciemno-niebieski pode mną.
Ciemno-niebieski?
I tam jest takie coś pod spodem. I myślę, że tutaj trzeba jakoś skądś wyskoczyć, wiesz, tak cium do góry i wpaść tam ten taki komin, co jest nad tobą. Tam jest taka dziura w suficie.